Witam wszystkich ponownie w Hand of Fate. Z tej strony Czaberdach. Mamy sporo życia, trochę złota, żywności wystarczającą ilość. Mm, I jesteśmy na nowym piętrze, więc sprawdźmy, co to nam tutaj wypadnie. O, znowu z ratmanami walczyć.
It seems you have made an enemy of the Rat Men. <clears throat> They do not normally attack unless provoked.
Szóstka, uhuhu, kiepsko. Na szczęście jednego od razu piorun walnie. Więc z jednym będziemy mieli troszkę mniejsze problemy. Bardzo blisko nas się spawnowały. Co jeden tak skacze śmiesznie. No właśnie, piorun trafił. Oj, za dużo, za dużo do cholery. Jest. Czyżby ostatni? Nie, nie, jeszcze tu. Okej. Okay. Ożeż w dupę, ale żem ze zdrowiem zszedł. Nawet nie wiem, kiedy to nastąpiło, no nieważne. <clears throat> Ja za to tylko trzy złota straciłem. O, okej. No, u nich oczywiście nigdy nic nie ma. No to co, tylko stratne z... Cholera...
A treasure chest.
Stratne zdrocia. Zdrowia.
What more iconic emblem of success could we imagine?
O, to jest całkowicie nowa karta. Zobaczmy, o co tu chodzi. Okej, widzimy, mm, eksplorując dungeony, podziemia, widzimy skrzynię ze skarbami na końcu hali. E, może być to pułapka, ale może być to wielka wartość, więc oczywiście, że podchodzimy. I dwa sukcesy, dwie porażki. Cholera, trafić na sukces. One są gdzieś tu.
A choice. Select your desire.
Cholera. <laughs> Ale sukces. Okej. Okay. Słyszymy klik podchodząc do <laughs> skrzyni. O, gazowa pułapka, pysznie. Uwielbiam, moje ulubione. Dwa. <laughs> No to teraz jest naprawdę wielka szansa, że mi się powiedzie. O, cudownie. <laughs> I co? Jeden pain card.
Nasty.
Pięć healthu tylko tracimy na szczęście. O, ale zyskamy coś?
Again, a token is at stake.
O, token. Walczymy o tokena. No, chcemy kontynuować. Spróbujmy otworzyć. O, aż trzy sukcesy. Obserwujmy, gdzie failure pójdzie.
Cholera, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Tu. Wow, udało się. Czyli co, mamy token? Mm. No, pu- zamek puszcza i to, co wewnątrz jest nasze. Dostajemy cztery karty i token jest nasz.
These little games will not help you defeat me.
pięć złota, niech będzie. dziesięć złota, niech będzie. Equipment jakiś.
Poison. It's the tool of the traitor.
Uhuhu, uhu. Świetnie, chcę to. To jest mm, trucizna nałożona na broń. Pysznie. Chcę oczywiście zamienić sobie, tak, na to. To jest pasywka. I jeszcze dziesięć złota. Nie trzeba żadnej dwójki.
Your prize.
Dzięki za tokena, już mam trzeciego w, na tym poziomie. Nie trzeba żadnej dwójki, o której cały czas zapominam i do tej pory nie widziałem tego chrzanionego Demoklesa. <clears throat> A po prostu mamy nałożoną truciznę na broń i już. Podróżny mag. Mhm. Chcę oczywiście, żeby wejść do sklepu. Mam dwadzieścia siedem złota. Mnóstwo żywności, więc... Aha, i coś do Demoklesa do sprzedania. Cholera, jak to przyspieszyć proces wyświetlania się tego wszystkiego? <clears throat> Oczywiście, że sprzedajmy. Demoklesa sprzedajmy, tak. Mhm, za osiemnaście. Elegancko. Czyli mamy czterdzieści pięć złota w tym momencie. Możemy coś sobie kupić. Czy ja nie mam przypadkiem rękawiczek? Um, nie mam rękawiczek. One kosztują trzydzieści trzy. Czapki też w sumie nie mam. I Dragon Ring. Uuu. To jest świetne. To kosztuje tylko trzydzieści trzy. Chcę to. Hu, hu, hu. To będzie fantastyczna...
The key to success is specialization. The more specific the intention, the more channeled the power, and the more dramatic is the result.
Fan... Okej. W każdym razie... A ten pierścień jest znakomity. Na nic więcej mnie nie stać, więc... <clears throat> Cholera, znowu. Więc sprawdzę, czy na pewno nie mam... Nie miałem rękawiczek. No nic. Ani czapki. Może się znajdą gdzieś po drodze. Wyłazimy stąd. Nic tutaj więcej nie osiągnę póki co. Od razu chciałbym sprawdzić mój inwentarz oczywiście. Mam moją mace. Mam light armor, mam jedno błogosławieństwo i jedno przekleństwo. Nie mam czapek, mam shielda, mam właśnie to, co chciałem mieć.
O, i mam pierścionek i nie mam rękawiczek. Okej. Znakom... Cholera, znowu nie ten przycisk. O, no to dalej śmigamy. Pułapka. pięćdziesiąt
Every game must include an element of surprise, wouldn't you say? Sometimes it is the human on the other side of the table.
dwa monster cardy. U, nie powinno być trudno.
Sometimes the draw of a card or the roll of a dice. Without it, the game is nothing but a computing machine.
Nie powinno być trudno. Trzech dustów, dwóch sk- skali. Skali i molder. Dobra, zrzućmy się do bandytów może. Oni rzucają. Rzucają. Czyżby oznaczało... Aj! Dobra, chyba łatwiej jest unikać. Kurwa. Ale się zatrzymałem na czymś. Wypadaj stąd, chłopie. trzydzieści osiem życia. Okej. Nie ma rzucania. Czyli co, straciłem... O cholera, jeszcze kościotrup. Dobra, padł. Pękła mu czaszka. Świetnie animacje wyglądają. Co ty masz wokół, chłopie? Straciłem tylko dwa złota. No i zobaczymy, czy mi się faktycznie... O, tak. Podkradnijmy się i zabijmy. Czy mi się faktycznie odnowi życie? Powiedzmy, że tu.
Choose from these options.
Wow, aż sukces. Udało mi się wykombinować. Trzy karty. Equipment nowy. Scavenger's Cup, świetnie. Więcej złota. Trzy foodu. To się zawsze przyda. I jeszcze trzy foodu, czyli na żywność na... Generalnie nie będziemy teraz narzekać. Cholera, no nie uzdrowiło mi za bardzo ten pierścionek. I schody. Następne piętro, oczywiście, że tak.
Descend ever deeper into the subterranean pit.
Tak, lecimy dalej. Jednoznacznie. <clears throat> I to jeszcze nie koniec. Oto ci numer. Devil's Carnival, jak ja go nie lubię. Cholera.
This token will unlock more cards if you can defeat this encounter.
Ale token, no tak. Mhm. To już wiadomo, o co chodzi, nad nie będzie, nie będę za szybko się, za długo się zatrzymywał nad tym. Kontynuujmy. Mamy sukces, to cholery. Oczywiście nigdy nie wiem, gdzie on jest. Powiedzmy, że tu. Uhuhu, Świetnie. Wchodzimy do wielkiego namiotu i widzimy w środku wielość mm, spektakli, które są wykonywane em, przez przebranych no, wykonawców. Wykonywane przez przebranych wykonawców. Okej. Okay. O cholera, i znowu huge sukces trzeba wybrać. <laughs> Na pewno nie, nie wiem gdzie. Tu. <laughs> Huge failure. Dobra. A, kobiety łażą i mm, zioną ogniem, znaczy nie wiem, jak się nazywa to zajęcie, kiedy nabiera się płynu takiego w usta i się zionie na pochodnie i z, ogień się, no po prostu wiecie, o co chodzi. Plują ogniem. <laughs> Ogniopluje. Przychodziły. Jedna zaczepiła nas z płomieniem i dostajemy jeden heal card, pain card. Zobaczymy, co to za pain card otrzymamy. dziesięć zdrowia, do cholery źle. <laughs> Widzę, że ta hmm, wyprawa będzie naprawdę pełna radości. O, no i wychodzimy oczywiście i widzimy ten sam widok, zniszczone miasto i token wracający do skrzyneczki. <laughs> Ratman Hunting.
Of course, killing their leader is a fine way to provoke them.
Sześciu i czterech. Dziesięć Ratmanów. Pycha. Już widzę, jak będzie to wyglądać. <laughs> I moich czterdzieści trzy życia. Pysznie. Dobra, tutaj ostrożność tylko może mi pomóc teraz. Ile złota stracę? Cholery nie wiadomo. Ile życia stracę? To jest pytanie. No właśnie, to jest taktyka na nich. Nie, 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 żadnych mi tu... To jest jedyna taktyka na nich. Co się dzieje? Auć! Oberwałem. A kurwa! One są szybkie, skurczybyki. dwadzieścia osiem życia, ludzie. Uhuhu. Au, kurwa. osiemnaście życia, dobra. Czuję, że to będzie porażka już tygodnia. Za długo, za długo tu stoję, za długo tu stoję.
Gdzie ty mi tu machasz? Nie, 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 żadnego mi tu... Dokładnie. I skacz, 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 chłopie. Nieważne, że tutaj coś się złego dzieje. Kurwa, śmierć. Okej. No zawsze musi być ten pierwszy raz. Okej, umarłem pierwszy raz w tej grze. To jest też sukces.
And so the game takes another life.
No niestety.
Do not worry, though. You may try again.
O nie. Ale otrzymam tokeny. Co? <laughs> Poważnie? To pyszne te tokeny otrzymałem po prostu. Ring of Survival. Niech będzie. I co jeszcze? Sam equipment widzę. Fool's Gold. Złoto głupców. Dobra, czyli otrzymałem mnóstwo ekwipunku, ludzie. I w następnym odcinku hmm, znowu spróbujemy przejść ten, ten poziom, dojść do bossa i może nawet go pokonać, więc dzięki ludzie za oglądanie, cześć, czołem.